Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test samochodu dla osób poszukujących małego, miejskiego elektryka, czyli modelu Peugeot e-208 w dziarskim żółtym lakierze. Na filmie powiem m.in., czy elektryczna 208 nadaje się tylko właśnie do jazdy w mieście, czy też można zapuścić się nią gdzieś w trasę na podstawie kilku dni, które spędziłem z egzemplarzem w topowo wyposażonej wersji GT Pack. Startujemy! Dodam jeszcze od razu, że testówka ma układ elektryczny, na który składają się akumulatory 50 kWh, a także silnik o mocy 136 koni mechanicznych, czyli jedyna kombinacja przewidziana do e-208. Bardziej zróżnicować ten model można za sprawą wersji wyposażeniowych i testowana odmiana GT oznacza nie tylko najbogatsze wyposażenie, ale również zmiany w wyglądzie, które nie są zbyt duże, ale jednak pozytywnie wpływają na odbiór samochodu i najbardziej mówię tu o malowanych na czarny połysk nadkolach, które można szczególnie docenić z jasnym lakierem. Poza tym w standardzie oferowane są 17-calowe felgi, a także pojawiają się topowe lampy LED z przodu z trzema paskami, które zastępują bardziej standardowe umieszczone w odbłyśnikach z niższych wersji. W GT lekko zmieniony jest też wzór na atrapie chłodnicy, która w wersji elektrycznej przyozdobiona jest wstawkami nie tylko srebrnymi, ale również w kolorze nadwozia. W żółtym lakierze, który akurat w żadnej odmianie nie wymaga dopłat, 208 prezentuje się moim zdaniem bardzo dobrze, a jej zwarte i zadziorne nadwozie świetnie pasuje do małego autka. We wnętrzu też nie ma co liczyć na jakieś wyraźne odróżnienie elektryka od spalinowca, ale za to spodziewać się można typowego dla Peugeotów projektu iCockpit, który oznacza bardzo specyficzne kształty, budujące tutaj futurystyczny klimat, który w przypadku wariantu elektrycznego szczególnie pasuje i ja jestem dużym zwolennikiem tego rozwiązania. W odmianie GT w kabinie pojawiają się kolorowe szwy, mamy też aluminiowe nakładki na pedały, kierownica pokryta została częściowo perforowaną skórą, ma też stosowne logo. W GT Pack dostaje się też wykończenie standardowych 208-kowych foteli, częściowo skórą i częściowo alkantarą. Oferują one solidne wyprofilowanie boczków i trzymanie w zakrętach, ale pod kątem miękkości mamy tutaj typowo francuskie podejście i wynikający z niego duży komfort. Częścią wspominanego iCockpit jest mała kierownica i zegary, które widzi się nad nią. Jest to unikalne dla Peugeota rozwiązanie i jego cena jest mocno indywidualna, bo zależy od proporcji ciała, ale ja w 208 nie miałem z tym problemów pod kątem ergonomicznym, bo mogłem tak ustawić wszystko, aby mieć komfort obracania kierownicą i wszystko dobrze widzieć i przyznam, że przy każdym kontakcie z jakimś Peugeotem bardzo doceniam to rozwiązanie, bo wrażenia z jazdy z tak małą kierownicą są unikalne i po prostu przyjemniej się nią obraca niż taką zwykłą dużą i później przesiadka do auta ze standardowym rozmiarem wieńca jest rozczarowująca. Mała kierownica szczególnie pasuje w takim aucie jak 208, która jest stworzona głównie do miasta i manewrowanie nią idzie sprawnie i daje sporo frajdy, bo przy niskich prędkościach układ kierowniczy jest mocno wspomagany i stawia niewielki opór i taki sam jest promień skrętu.
W lepiej wyposażonych wersjach 208, konkretnie od Allure Pack w górę, w jej kabinie spotkać można jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie, mianowicie zegary 3D. Informacje umieszczone w centralnej części zestawu wskaźników są niejako zawieszone w powietrzu. Efekt ten uzyskano za sprawą dodatkowej warstwy odbijającej znajdującej się tutaj oraz wyświetlacza na górnej ściance. Przy niektórych warunkach pogodowych krawędzie tej dodatkowej powierzchni 3D są lepiej widoczne, na przykład gdy jedzie się ze słońcem za plecami, ale w takiej bardziej neutralnej, powiedzmy, pogodzie jak teraz, pochmurnej, ten efekt jest naprawdę sugestywny i robi świetne wrażenie. Jeśli chodzi o zestaw wskaźników i jego funkcjonalność, to mamy tutaj standardowe dla Peugeotów rozwiązanie, oparte w dużej mierze o przygotowane przez producenta zestawy informacji, które są na tyle zróżnicowane, czy to jest na przykład jakiś minimalistyczny autostrady, tak jak teraz, czy też wyświetlana jest na nim mapa, że funkcjonalność tego rozwiązania daje radę. Widoki przełączać można rolką z lewej strony kierownicy. Mamy też tutaj zmianę głośności, zmianę piosenek jest z prawej strony, niesymetrycznie, mało intuicyjnie. Z prawej strony można też odbierać połączenia, zmieniać źródła dźwięku. Generalnie na tej kierownicy nie ma zbyt wielu przycisków. Wynika to z tego, że chociażby tempomatem steruje się joystickiem za kierownicą, który jest całkiem wygodny, ale jednak podczas jazdy niewidoczny i wymagający trochę więcej uwagi. Z kolei przełączanie się po komputerach podróżnych i ich reset to klasyka dla Peugeotów, czyli wciskanie prawej manetki. Wszystko jest to moim zdaniem zbyt bardzo rozstrzelone, rozproszone i chociaż ogólnie nie ma dramatu, to zdecydowanie dałoby się to zaprojektować wygodniej. Poza układami napędowymi elektryczne i spalinowe 208 mało różnią się od siebie wyposażeniem, bo mamy tam tylko kilka drobiazgów, jak na przykład wcześniej pojawiające się ekoledy, czy inny wzór felg w odmianie GT. Ale ogólnie oba warianty dzielą wspólny cennik i elektryka zamawiać można również do uboższych wersji, to znaczy w bazowym Like nie jest on dostępny, jak zresztą silniki spalinowe poza podstawową benzyną 75 koni, ale już od drugiego od dołu Active na prądzie można jeździć i wtedy dopłata względem wspominanego 75-konnego spalinowca wynosi 60 600 zł. Po drugiej stronie spalinowego cennika znajduje się 130-konna benzyna 1.2 PureTech z automatem i wtedy różnica jest mniejsza, ale wciąż znacząca, bo wynosi 39 900 zł. Zatem jak to bywa w przypadku modeli oferujących oba rodzaje napędu, ten elektryczny nie jest propozycją dla osób, które chcą zapłacić możliwie mało. W cenniku 208 znalazło się też kilka półek wyposażeniowych i w niektórych z nich dochodzą unikalne dodatki, jak chociażby wspominane światło LED dla odmiany GT, ale część rzeczy można w biedniejszych odmianach dokupić ekstra i ogólnie wzrost poziomu wyposażenia jest dosyć płynny. Wersja GT Pack jest propozycją zawierającą praktycznie wszystko w standardzie i dokupić można do niej tylko bardziej ekstrawaganckie rzeczy, jak szklany dach czy skórzane fotele z masażem. Egzemplarz testowy nie był w nie wyposażony i kosztował ostatecznie 158 700 zł.
Za około 140 tysięcy złotych można za to dorwać elektryczną 208 we wciąż wystarczająco wyposażonej jak na miejskie auto wersji Allure i na przykładzie takiego egzemplarza powiem, ile testowany model kosztowałby, gdyby ktoś chciał wziąć go w wynajmie długoterminowym. Ofertę przygotowała firma Carlisle Polska zajmująca się takim finansowaniem i będąca partnerem Wahacz TV. Przyjmując trzyletni okres wynajmu, zerową wpłatę własną i roczny limit kilometrów na poziomie 20 tysięcy, miesięczna rata za samochód wynosi 1476 zł netto lub 1816 zł brutto i w tej kwocie zawierają się koszty przeglądów oraz wymiany części eksploatacyjnych. Parametry wynajmu ustalić można pod swoje preferencje, klikając w link do oferty, który umieściłem w opisie filmu, a gdyby ktoś był zainteresowany jakimś innym modelem, czy to w wynajmie, czy w leasingu operacyjnym, to na carleasepolska.pl jest ich dostępnych sporo. Silnik elektryczny 208 napędza przednie koła, a samochód wyposażony został w trzy tryby jazdy: Eco, Normal i Sport. Na tym ostatnim przyspieszenie od 0 do setki wygląda tak. A tak od 90 do 140 km na godzinę. Aktywując tryb sportowy liczyć można na wyraźne wyostrzenie pracy układu napędowego i z typową dla elektryków natychmiastową reakcją na wciskanie gazu przekłada się to na bardzo dobrą dynamikę, która przy prędkościach miejskich daje też trochę frajdy podczas przyspieszania, gdy po starcie z prawym pedałem w podłodze koła walczą o przyczepność. Jadąc już z prędkościami typowymi dla dróg poza terenem zabudowanym, nawet na sporcie nie ma co liczyć na jakieś wciskanie w fotel, ale wciąż poziom gwarantujący bezpieczeństwo wykonywania manewrów jest trzymany i jeździło mi się testówką bezproblemowo, nawet na drogach szybkiego ruchu, gdzie na autostradach jednak wigor auta wyraźnie zaczyna maleć. W trybie normalnym również nie ma co obawiać się podróżowania zarówno w mieście, jak i na trasie, ale wtedy pedał gazu wyraźnie się uspokaja i wrażenia bardziej zbliżają się do aut spalinowych, przy czym wciąż e-208 oferuje od nich lepszą płynność i sprawniejszą reakcję na wciskanie gazu, tylko nie ma tutaj tej narowistości znanej z niektórych elektryków innych marek. Nie postrzegam tego jako wadę, bo dla chętnych na zabawę dostępny jest tryb sportowy, który przez brak trzymania wysokich obrotów, jak w spalinowcach, jest używalny na co dzień, a normal do zwykłego przemieszczania się jest ok i zapewnia dużą płynność. Producent w swoim katalogu deklaruje, że elektryczne 208 według WLTP przejedzie 360 km na jednym ładowaniu i po napełnieniu akumulatorów przy letniej pogodzie powyżej 25 stopni komputer wskazywał za każdym razem tę wartość, przy czym jadąc w trybie mieszanym z przewagą miasta, ale też kilkudziesięcioma kilometrami pokonanymi na drogach szybkiego ruchu z dozwolonymi tam prędkościami, według moich obliczeń wyszło około 280 km realnego zasięgu. Biorąc jednak pod uwagę, że zużycie energii w mieście wynosi około 14-15 kWh, to jeżdżąc tylko w terenie zabudowanym można zasięgowe okolice podawane przez producenta osiągnąć to bez żadnego ekodrivingu.
Na zwykłych drogach pozamiejskich samochód potrzebował średnio 18 kWh na setkę, na ekspresówkach przy 120 km na godzinę było to okolice 21 kWh, a przy prędkościach autostradowych wskazania komputera rosły do 26 kWh. Jeżdżąc zatem do około 100 km na godzinę liczyć można na solidny zasięg, który pozwala poruszać się w obrębie miasta zupełnie bez zwracania uwagi na spadające procenty, a także na zapuszczanie się w jego rozsądne okolice. Ładować akumulatory można podczas jazdy poprzez odzyskiwanie energii z hamowania i niestety tryb ten ma tylko jeden stopień bez możliwości regulacji, albo normalnie korzystając z sieci energetycznej i testowany Peugeot obsługuje zarówno prąd zmienny przez kabel typu drugiego z mocą do 7,4 kW w standardzie, a mocniejszą ładowarkę pokładową 11 kW dokupić można za 1800 zł. Wspierane jest też ładowanie prądem stałym przy pomocy złącza CCS z mocą do 100 kW. Oznacza to, że do 80% na szybkich ładowarkach uzupełnić energię można w mniej niż 30 minut. Korzystając z miejskiej infrastruktury i mocy 7,4 kW do pełna naładowałem się w około 7,5 godziny, a z domowego gniazdka nie miałem jak tego sprawdzić, ale według producenta zrobić to można w czasie około 31 godzin, zatem są to takie standardowe wartości jak na auto tego typu. Topowy system inforozrywki przewidziany do 208 ma 10-calowy wyświetlacz, przy czym jego oprogramowanie wciąż jest dostosowane do bazowego wariantu 7-calowego. Nie ma tutaj na przykład informacyjnego bardziej ekranu domowego z mapą na połówce, można jedynie modyfikować to, co będzie wyświetlane na środku, a przestrzeń po bokach się marnuje, czego najlepszym dowodem jest to, że 208 ma jednostrefową klimatyzację, a po bokach umieszczone zostały dwa wskazania tej temperatury, które robią to samo, więc naprawdę ludzie z Peugeota nie mieli pomysłu, co tam wrzucić na boki wyświetlacza. No ale poza tym system ten wypada przyzwoicie. Mamy tutaj dobrą szybkość, odpowiedniej wielkości elementy interfejsu, który jest też na przykład w ustawieniach logicznie zaprojektowany. Nie ma problemów z połączeniem z Android Auto i Apple CarPlay, za to problem z zapamiętaniem ostatniego źródła dźwięku, ponieważ zawsze samochód startuje z radia, a nie zapamiętuje na przykład Bluetooth. Więc jest to system, który wymaga już odświeżenia, na przykład w 308 się on odświeżył w Peugeotach i tam jest zupełnie inny poziom, inna liga. Tutaj wprowadzenie nowej wersji też by nie zaszkodziło. Do menu głównego wchodzić można naciskając ekran trzema palcami, co robiłem przed chwilą, ale jest też możliwość przełączania się po najważniejszych modułach przy pomocy przycisków znajdujących się poniżej. Są one dotykowe i też tak umieszczone, że trzeba sporo uwagi poświęcić, aby w nie trafić. Jeszcze trochę poniżej mamy już fizyczne przyciski utrzymane w trochę lotniczym stylu do różnych funkcji, głównie związanych z panelem klimatyzacji, ale najważniejsze rzeczy to znaczy zmiana siły nawiewu oraz temperatury. Aby to zrobić, trzeba zagłębiać się w menu ekranowe. Na szczęście dzięki tym przyciskom po bokach nie jest to aż tak uciążliwe, no ale wciąż zdecydowanie wolałbym, żeby coś fizycznego, jeśli chodzi o panel klimatyzacji, było więcej w tym obszarze.
iCockpit wymusza w 208 pewne napompowanie deski rozdzielczej. Frontowa szyba nie jest tutaj specjalnie pochylona, ale maska jest i tak tylko trochę widoczna przez nią, co nie jest wielkim problemem, biorąc pod uwagę gabaryty całego samochodu, i chociaż wjazd gdzieś przodem nie jest tak prosty jak w jakichś modelach bardziej pudełkowatych, to i tak nie jest źle, widoczność na boki jest dobra. Z tyłu po przekątnej mamy umiarkowanie masywny słupek, tylna szyba nie jest zbyt wysoko poprowadzona, jest wyraźnie pochylona, za nią znajduje się, jak na hatchbackowe standardy, jeszcze trochę nadwozia. Służąca wsparciem na parkingach kamera cofania oferuje kiepską jakość, obraz jest w niej rozmazany, no ale wciąż używalny. To, co widać z prawej strony, nie jest takim prawdziwym widokiem z lotu ptaka 360 stopni, ponieważ tylna kamera jest szerokokątna i oprogramowanie na podstawie ruchu pojazdu po prostu niejako rysuje, co powinno się znaleźć po bokach. Przydaje się to na przykład podczas wjeżdżania w jakieś miejsce parkingowe z liniami, no ale trzeba brać poprawkę, że to, co znajduje się po bokach samochodu, nie jest podawane w czasie rzeczywistym. Elektryczną 208 w mieście jeździ się bardzo przyjemnie, o czym wspominałem już wcześniej w teście, bo jest ona tak dziarska w takich warunkach, jak oczekuję od auta tego typu. Przy wyższych prędkościach samochód ten jednak również dobrze wypada i wersja na prąd ma w tym obszarze dodatkowy atut, czyli akumulatory ukryte w dolnej części nadwozia, które obniżają środek ciężkości i sprawiają, że samochód w zakrętach mało się przechyla i prowadzi się bardzo pewnie, a dodatkowo mamy tu precyzyjny układ kierowniczy, w którym opór wraz z prędkością trochę rośnie i dalej zwiększyć go można na ustawieniach sportowych. Gdy doda się do tego jeszcze sam rozmiar koła kierowniczego przypominający jakieś z wyścigówki, to w elektrycznej 208 czuje się trochę sportowego zęba dającego sporo frajdy. Zawieszenie testowanego Peugeota dosyć miękko, chociaż nie najciszej, radzi sobie z mniejszymi nierównościami, ale całościowo ma w sobie trochę więcej sprężystości, zatem nie mamy tutaj do czynienia z taką typową francuską kanapą i dla jej poszukiwaczy lepszy może być podwyższony E2008, ale dla mnie poziom komfortu jeszcze z udanymi fotelami w testowanym modelu stoi na solidnym poziomie, dającym radę nawet przy dłuższej jeździe i jest dobrym kompromisem, biorąc pod uwagę właściwości jezdne samochodu i jego trochę podostrzony charakter. Na drogach szybkiego ruchu wyciszenie stoi na niezłym poziomie jak na miejski model i chociaż przekraczając 120 km na godzinę hałas wyraźniej zaczyna rosnąć, to i tak bez irytacji można wtedy jeździć. Na dekoracyjne oświetlenia wnętrza 208 składają się wyraziste LEDowe paski na drzwiach, a także na desce rozdzielczej. Mamy też bardziej rozproszone źródło światła na podsufitce, ono oświetla okolice tunelu środkowego i jest zawsze białe. Z kolei tymi paskami można sterować pod kątem kolorystycznym, jest kilka barw przygotowanych w menu. Instrumenty pokładowe podświetlone zostały niezmiennie na kolor biały, który dobrze komponuje się z dowolną barwą, jaką wybierze się w menu, taki neutralny podkład tworząc, i efekt końcowy jest moim zdaniem przyjemny dla oka. Wszystkie przyciski przełączniki doczekały się tutaj swojego źródła światła.
Najlepsze przewidziane do 208 światła mają charakterystyczne pionowe paski do jazdy dziennej przypominające kły lwa. Nad nimi znajdują się też zwracające uwagę LEDowe segmenty zintegrowane częściowo z kierunkowskazami. W kierunkach w bocznych lusterkach również obecne są diody. Z tyłu także w wersji GT całe oświetlenie oparte jest o LEDy, które mają nawiązujący do przedniej części nadwozia kształt i ogólnie całe oświetlenie testowanego Peugeota wypada moim zdaniem bardzo dobrze, zarówno pod kątem projektu, jak i nowoczesnego i spójnego charakteru. Pełne światła LED nie są wyposażone w jakieś bardziej zaawansowane funkcje, ale pod kątem precyzji odcinania stref jasnych od ciemnych i też mocy świecenia wypadają naprawdę świetnie i szkoda, że są zarezerwowane tylko do wersji GT, bo na przykład w Allure Pack nawet chcąc dopłacić nie są dostępne, a jeśli ktoś dużo jeździ po zmroku, to względem zwykłych ekoledów w odbłyśnikach oferują znacznie lepszy poziom. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego jest jak na mój gust trochę zbyt pękaty oraz zbyt ciężki, ale biorąc pod uwagę jego opływowe kształty, to nie ma i tak dramatu jakoś w kieszeni. Wykonany został bardzo solidnie, na większości mamy chropowaty czarny plastik o dobrej jakości, jest też dekoracyjna srebrna wstawka. W górnych częściach deski rozdzielczej mamy w testówce miękkie tworzywo, całkiem nieźle wyglądające. Materiał o takiej samej fakturze znaleźć można w najwyższych partiach drzwi, z tą różnicą, że jest on twardy, przez co trochę bardziej się błyszczy, no ale nie ma dramatu. Na drzwiach mamy też miękkie, wykończone skórą podłokietniki oraz wstawki z imitacji włókna węglowego. Znaleźć taki materiał można też na desce rozdzielczej. Tworzy to bardzo pozytywne wrażenie estetyczne z bardziej matową górną częścią kokpitu. Całkiem nieźle nawet komponuje się błyszczący dół na konsoli centralnej tunelu środkowym i byłoby to dobre rozwiązanie, gdyby te elementy się nie brudziły, ale brudzą się, rysują, trudno jest utrzymać w czystości, przez co w takich ilościach ta fortepianowa czerń jest złym pomysłem. Do detali nie mam zastrzeżeń, tak samo jak do spasowania, jest ono bardzo dobre, więc ogólnie jakość wykonania jak na takiego małego hatchbacka jest naprawdę dobra, z minusem tylko za fortepianową czerń, ale biorąc pod uwagę, ile kosztuje wersja elektryczna 208, trzeba bardziej surowo patrzeć na ten aspekt i wtedy ocena idzie w dół. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi nie mam żadnego zapasu wolnej przestrzeni, ale moje kolana co najwyżej lekko stykają się z tym twardym elementem. Nad głową, gdy się konkretniej prostuję, to też mam konkretny dosyć kontakt z podsufitką, ale przy bardziej naturalnym ułożeniu ciała tego nie ma, co najwyżej lekko włosami ją czasami bym muskał, więc mógłbym sobie bezproblemowo tutaj podróżować bez cierpienia, nawet w trochę dłuższych trasach. Tunel środkowy w 208 jest w umiarkowanym stopniu wystający. Z tyłu mamy dwa porty USB, oba w standardzie A, kolejne dwa są z przodu, tam jest jedno C, drugie A. Taka ilość gniazd w tej klasie samochodu zasługuje na pochwałę. Tylna kanapa prezentuje się tak, nie znajdzie się w niej rozkładanego podłokietnika. Bagażnik elektrycznej 208 ma 311 litrów pojemności, tyle samo co wariantu spalinowego. Kufer cechuje się niskim progiem załadunkowym, małym otworem, a także regularnymi kształtami.
Z prawej strony mamy w nim haczyk na jakąś torbę i to by było na tyle, jeśli chodzi o praktyczne dodatki. Pod podłogą obecna jest niewielka przestrzeń, gdzie ukryty został zestaw naprawczy. Ilość przestrzeni w testówce zmaksymalizować można poprzez złożenie oparć tylnej kanapy, trzeba się wtedy liczyć z wysokim uskokiem. Podsumowując, Peugeot 208 to bardzo dobry samochód do miasta, który oferuje bezproblemowe użytkowanie w takich warunkach i też wyróżnik w postaci świetnie leżącej w dłoniach małej kierownicy i sprawia ona m.in., że chciało mi się 208 jeździć bardziej niż standardowo testówkami. Jeśli ktoś nie wybiera się w dłuższe trasy, to wersja na prąd tego modelu oferuje bezpieczny zasięg, a przez elektryczną charakterystykę z natychmiastową reakcją na wciskanie gazu jest zdecydowanie najprzyjemniejsza do jazdy ze wszystkich układów napędowych z omawianego modelu. Ciemną stroną, jak to zwykle bywa w autach tego typu, jest cena, bo względem benzyn czy diesla różnica jest ogromna, ale takie są realia elektryków i jeśli ktoś świadomie chce dopłacić za taki napęd w miejskim samochodzie, to 208 powinna spełnić oczekiwania, przy czym polecam na jeździe próbnej zwrócić uwagę na sposób obsługi, ponieważ w tym, jakby nie patrzeć istotnym aspekcie, model ten nie każdemu przypadnie do gustu. I to wszystko, co przygotowałem o elektrycznej 208. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że i test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o carlispolsa.pl. Jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!